Co to kurwa jest? To jest pasztet kurwa z guśca. O kurwa, o kurwa, są te, już czuję pod ręką.
O kurde, no.
Okropne jest.
No to zaraz zobaczysz kolejną.
Tragedia to jest.
Siemanko widzowie, z tej strony Upodleni! Jesteśmy na razie we dwójkę, zaraz spotkamy się ze strollowanym w sklepie, bo dzisiaj...
Słuchajcie, jako że pogoda jest bardzo ładna ostatnimi czasy i każdy z was, wydaje mi się, ma ochotę na jakiegoś grillka. Dlatego dzisiaj przetestujemy sobie najtańsze kiełbasy.
Tak, będziemy testować najtańsze i sprawdzimy, czy faktycznie są najgorsze przy tym. Więc no co, nie przedłużając.
Ja już się stary kurwa boję, nie? Ja się dzisiaj czuję, że moja dupa dzisiaj będzie bolała mnie tak, że szok i to już wcale nie od tego, że ktoś mnie wyrywa, tylko od tych pierdolonych kiełbas. Mam dosyć.
To może być ciekawy content dla was, jest sezon grillowy, więc lecimy.
Czekaj. Czekaj. O Jezu. O.
Dobra, słuchajcie widzowie, jesteśmy już w Auchan, tak?
Panowie.
Pierwszy sklep Auchan.
Tak jest.
Mamy kurwa najtańsze kiełbasy.
Ale...
Nie jest kurwa na grilla.
No nie, no trzeba taką najtańszą...
Obywatelską kurwa na grilla będę robił?
Najtańszą, zwykłą kiełbasę. Pytanie, czy najtańsza będzie najgorsza? Zobaczymy. To będzie to, to będzie to. Patrz, patrzmy na ilość. Kiełbasa śląska. Ile to jest? X X L. Najtańsza e, kiełbasa, wiesz.
A to jest kiełbasa śląska marki Kiełbasa Śląska?
Tak, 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 no.
Zajebiste.
Przepraszam, to, to mój wózek, ja chętnie go wezmę, tak? O...
A chcesz mi opierdolić moją kiełbasę, frajerze?
Nie ty kurwa tego małego śmierdziela o***alaj.
Tak, y, jedno opakowanie kiełbasy, cały wózek, prawilnie. Mówili mi, że w życiu nic nie osiągnę, a teraz moje imię jest na opakowaniu Coca-Coli.
To jest twoje imię.
Jak to?
Marek, a to jest Maciej.
No, Mar...
Znowu w chuj leci.
Marek to Warek.
A, chyba, że tak.
Dobra guys, kiełbaska Baroni z Lidla.
trzydzieści dziewięć procent mięsa, a będzie mielą, mielić w mordzie będziemy trzy lata.
trzydzieści dziewięć procent mięsa to jest mega gnoj.
Bierzemy!
To co, Biedronka? Pierwsza, lepsza kiełbaska regionalna. I słuchaj, słuchajcie chłopaki, dwadzieścia jeden procent mięsa drobiowego z kurczą.
Oh yeah! I tutaj cena za sto gramów, proszę bardzo. Złoty czternaście.
Dupa nam pęknie.
Ja pierdolę.
Yeah.
Chodź, kurwa, rozsadzę was.
Ej, sumo fight!
Dawaj.
Nie wiem, czemu ten kanał ma taki gejowski klimat. Nie powinno tak być. Najpierw kiełbasy, teraz brzuchy.
Kocham te, kocham tęczę, kocham tęczę.
Kolejna kiełbasa, olewnik, za sto gramów, złoty dziewiętnaście. No tak, perfekcyjnie, nie? Ile mięsa? Ty umiesz czytać, nie?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć...
Nie no, pierdolisz.
Co?
dwadzieścia pięć, no.
dwadzieścia pięć procent?
Czekaj. dwadzieścia pięć, mięso, a, czterdzieści pięć i dwadzieścia pięć.
A czterdzieści pięć.
Ej, to nie, to, to jest akurat git może być, ale złoty dziewiętnaście, bo to jest promocja jakaś. O, olewnik.
Dobra cena to jest, to może być dobra kiełbasa, serio, no.
No, no, no. Bierzemy, dobrze.
Tu jest jakaś. To będzie jakaś, to chyba najtańsza.
Co to to
Zwyczajna, zwykła.
Zwykła.
Nie, to będzie dobre, musi być dobre.
Niezwykła. dziewiętnaście procent mięsa.
Dzie- nie, dziewiętnaście procent.
O kurwa.
dziewiętnaście przecinek siedem dokładnie.
Ja.
Zajebista, bierzemy, idealna.
Dobra widzowie, tak jak możecie zobaczyć, no mamy tutaj testera, jest, jest, jest już w samochodzie, tak? Tester będzie na, na surowo testował kiełbasę. Ty, to się nie pali. O chuj tu chodzi?
Ale zajebista podpałka. Skam jak zwykle, kurwa.
Co jest kurwa w tym węglu? Jest dobrze? Jest tanio.
Yy, to są oczywiście alkohol zero, jak coś.
Ale już niedługo nie muszą być zero, bo planujemy test setek, ale musicie nas do tego zachęcić, także zostawcie łapkę w górę.
sto łapek w górę i robimy test setek.
Przypominamy, że cały czas jest giveaway na pięćset złotych dla najbardziej aktywnego subskrybenta, także...
Że równy miesiąc od pierwszego filmu będzie, będą wyniki.
Dobra,
Nacinamy, kurde, co to? Olewnika.
Ale...
No bardzo śmierdzi ogólnie, nie zjadłem tego normalnie. O kurwa, o kurwa, są te, już czuję pod ręką. O Boże, to wyglądają jak te serdelki, ja też czasami jem.
Tymczasem tutorial ciąg dalszy, w jaki sposób doczyścić ruszt. Bierzecie tę cebulę i wszystko tu sobie elegancko ścieracie. Zobaczcie, jak schodzi brud. Weź przybliż kamerzysta, bo to jest naprawdę, patrz to. Wszystko schodzi na ziemię i to jest stary, stary turecki sposób. Wiem, bo byłem w Turcji trzy razy z nim. I wszystko potem elegancko pachnie taką fajną cebulką, dlatego myślę, że to pomoże przy kiełbasie za złoty dwadzieścia. Na pewno ten posmak będzie kurwa lepszy, nie?
O, o no, szybko się zrobią. To są te niedobre. Ała. Ta ma być najlepsza z tych wszystkich i faktycznie wygląda, jakby miała być najlepsza, no. High kick, high kick. Nie, wyżej, wyżej.
A podnieś nogę wysoko, jak umiem.
Nie, bo ja metr trzydzieści dziewięć.
Kapie mi.
Jest, jest. Zobaczcie to, jakieś gluty kurwa lecą z tego! O fuj, kurwa, co to jest? Ja pierdolę!
Mniam, pyszne. Dobra, przechodzimy do testu, jesteśmy na bazie garażowej tak zwanej. Mamy tutaj kiełbaskę, ja mam tak zwaną rozjebundę przygotowaną.
Najdroższa dzisiaj, najdroższa dzisiaj ta kiełbaska trzydzieści prawie złotych za kilo.
Z Auchan. Czyli dzisiaj najdroższa kiełbaska z Auchan, marki Auchan, więc yy, pachnie ładnie ogólnie, nie? Więc przechodzimy do testu chyba.
Dobra, nie mogę się doczekać, czekaj. Najdroższa kiełbaska, muszę zobaczyć, jak, jak smakuje. No, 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 no tak.
Dobre?
To jest to.
Mi nie smakuje w chuj.
Zajebista.
Pasztet w chuj.
O kurde, no.
Okropne jest.
No to zaraz zobaczysz kolejny.
Tragedia to jest.
Ale słone.
No, mega niedobra.
No.
A tym bardziej, że ona nawet nie ma jakoś... Ona ma osiemdziesiąt pięć procent mięsa.
No ta jeszcze jest taka stabilna z tego, co, co nam wiadomo, ale no gówno, nie?
Ale, no, dobra, ocena?
Dobre.
Gotowi, ka każdy gotowy na ocenę, Maciej?
Nie, jeszcze nie.
Dobra.
Z tym ketchupem jest zajebiste, naprawdę.
Ten ketchup jest taki lupa.
Ketchup w ogóle zmienił całościowo, zmieniam zdanie. Ketchup jest dojebany, Tortex.
Tortek zmienia życie.
Tak w mojej opinii sześć na dziesięć.
siedem, siedem, siedem.
Yy, Jak patrzę na te kiełbasy, to też siedem, bo reszta będzie gorsza.
Lecimy dalej. Na drugi strzał leci kiełbaska, olewnik, kiełbasa śląska, nowy, lepszy smak i uwaga, ta kiełbaska ma czterdzieści pięć procent mięsa wieprzowego i czterdzieści pięć procent kurczaczka.
I ona była najtańsza.
To około dziesięć złotych.
A, no one tak kosztowały, czyli obliczmy szybko, ile kosztowało na sztukę.
Tak.
Złoty dwadzieścia.
Złoty dwadzieścia pięć, moi drodzy, za kiełbaskę wychodzi. Kiełbaski na promocji, wydaje mi się, że będą dobre.
Pada się, kurwa, jak tiruba. No tu już jest gorzej. Tu już jest, o, tu już jest mielona w środku.
O kurde.
O, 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 ha, ha, o.
Ale jest no. <laughs>
Ja już podziękuję. <laughs> Ale mielonka.
A to jest dopiero druga kiełbasa.
Taka chujowa.
Bniam. Ej, coś mi prysnęło z niej.
No ole...
Potrzymają w usta, ona ci na języku jakby się roztopi.
No olewnik się kurwa nie popisałeś z tą kiełbasą.
Lol.
<laughs> Co, możemy oceniać. Jak tamte dałem sześć, to ten da, te, tej dam pięć.
A to ten koncept. No, ja sześć.
Ja te, też pięć, pięć, jest gorsza, ale jest, nie jest tragedia, nie, nie, nie jest tragiczna, o.
I uwaga! Przechodzimy do kurwa Big Pały.
Oje.
O, mi z ryja poleciało. Kurczą dziewiętnaście, wieprzowe dziewięć. I dwadzieścia siedem. Czyli, no, czyli siedemnaście.
Tak.
Czyli dwadzieścia osiem.
Tak.
No to może być ciekawie.
W ogóle widzowie, te wszystkie kiełbasy, większość, bo ta pierwsza chyba nie, ma taki kurwa skład długi, że to jest szok. Tu jest wszystko. Jakieś regulatory E trzy, E cztery, E piętnaście, E dwieście pięćdziesiąt, wszystko. Tu jest
Cena.
Tablica Mendelejewa.
kurwa wszystko. Tak.
Cena.
Za tą paczkę, która waży kilogram, zapłaciliśmy dwanaście zero cztery.
Nie jem tego.
Ile to jest za sztukę?
Nie jem tego.
Czyli dwa złote y, za kiełbasę jedną, aczkolwiek no jest to tak jak...
Tylko wiesz, tak,
To ona jest olbrzymia, to jest gigant.
ta kiełbasa jest taka jak, jak dwie te. Może znajdziemy jakieś złoto, kurwa, jakąś dobrą kiełbasę. To co?
Dobra, zobaczmy.
Aha, właśnie, kurde, ja wziąłem ketchup.
dwadzieścia osiem procent mięsa, yeah!
Tu już trzeba szukać smaku, no.
Ale ona nie jest taka zła.
No, dziwna jest.
To taka słona, aż taki jest posmak przypraw, mocno przyprawy, czuć chemię, ale mi smakuje.
Ale, ale to nie jest coś, czego bym nie zjadł.
No.
A z keczupem? No keczup, tortek ratuje wszystko, nie? Czyli jakbyś tu nasrał i torteksem pierdolnął, to też byś zjadł.
Kamerzysta?
Nie no, czuć gorsza.
O, mielonka, mielonka, mielonka naprawdę... Nie wiem, taka jest nijaka.
Nijaka, no.
No, totalnie nijaka.
To dla mnie najlepsza.
Co?
No, tak to jest smak, czuć taką chemię, ale ja lubię takie przyprawy, nie? To mi też smakuje.
No nie.
Dobra.
Dobra, ocena szybko, no.
Cztery.
Co, coraz gorzej.
Cztery.
Dziewięć z tych, znaczy to ona też była najlepiej, <laughs> najbardziej przypieczona była, nie?
Ty pierdolisz, dziewięć, kurwa.
No dobra, no sobie dziewiątkę, o kurwa.
Dziewięć ty dziwce dałeś, kurwa, z mielonej?
No zobacz, to jest kiełbasa z netto, bardzo dobra, ja już kiedyś jadłem i naprawdę...
dwadzieścia osiem procent mięsa.
O, ale to był rozpierdol.
Tu chodzi o smak, a nie o skład, tak? Testujemy smak typowo. No mi smakowało, była dobrze przypieczona, najlepiej zrobiona według mnie i w porównaniu do reszty lepiej smakowało. Znaczy ta z Auchan też była bardzo dobra, ale ta chyba lepsza.
No to jestem ciekawy, jak to dalej. Kiełbasa regionalna.
A więc słuchajcie tak, za kilogram ta kiełbaska kosztowała jedenaście dziewięćdziesiąt.
Zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz tutaj pod nią, co się dzieje.
Tu już mój mózg ma bunt dosłownie, nie?
Ojej,
Ja już się buntuję, kurwa, przed tym.
Czekajcie, zobaczmy ile, ile dokładnie kosztuje jedna kiełbaska w przeliczeniu.
Złoty dwadzieścia sześć za kiełbaskę. Tak to wychodzi.
Okej, spróbujmy. I zobaczmy, co się stanie. Jak coś, to wiesz, gdzie dzwonić.
No.
Powąchaj, kamerzysta, bo ty jesteś wszystko zjadliwy. Nie, no to akurat...
No, to już śmierdzi po prostu.
Ja pierdolę, co my jemy?
Czadzi, no. No i to tyle.
Dziękujemy.
Dziękuję.
O, ale dziwne.
Gówno w chuj.
O Jezus. Tragedia.
Co my z tym wszystkim zrobimy, to panowie?
Jestem zażenowany, kurwa.
No.
Tym, co poczułem w ustach.
Ile ona ma kurwa mięsa, ta dziwka? dwadzieścia jeden procent mięsa. Tragedia. Masakra.
Ja lubię jeść takie gówna, lubiłem na, na pewno, ale to...
To jest przesada.
Weź mi nalej też tego hemola.
Nie, czekaj.
Nalej mi tego.
Ja jestem kurwa w szoku, ja muszę tego jeszcze raz poczuć.
<laughs> Ale zrobiliśmy.
Ja znam ten smak, kurwa.
No masakra to jest. Jadłeś gówno kiedyś?
No, to jest taka, faktycznie gdzieś ten ta, taki posmak takiej mortadeli chujowej. Dobra, chuj to odłożę tu.
Ja też to składam, bo to jest nie do jedzenia, nie?
Dajcie to na bok, bo się naprawdę to wygląda.
I ostatnia, kurwa, najtańsza chyba. Bo, o kurwa, co tu będzie? A nie, trzydzieści dziewięć procent mięso oddzielone mechanicznie z kurczaka.
O, to dużo.
Dwa trupy.
Za półtorej kilo tej kiełbasy, czyli to jest dosyć dużo, zapłaciliśmy szesnaście dwadzieścia siedem.
Wyciąg z podeszwy Menela.
Wyciąg z fiuta?
Twoim zapachem.
O kurde, co się z tym wydarzyło, nie?
O.
Tamte też się rozsypywały. Poczekaj. O, czekaj.
Ale fajnie przypieczona. Do, dobra robota, panowie.
No. Bo zobacz, ona jest różowiutka w środku jak mortadella. Zobaczcie. To nie wygląda... I to faktycznie smakuje jak mortadella. To nie jak kiełbaska.
Zróbmy z tego szejka na koniec i to wypijemy.
Ty jesteś rozjebany.
Musiałem to tekstem podratować. No, to samo. To to samo gówno.
To samo, masakra. No to jest tragedia.
Śmierdzi.
Ale chyba trochę lepsza.
Nie.
Posmak kiełbasy.
Tamtą dałem radę w, mo w mordce podtrzymać, a to?
Pierdolę to. Nie do zjedzenia, to jest nie do zjedzenia.
Ale jakie mięciusia, jak mortadelka.
Panowie, mam jedną prośbę do was. Y, jutro albo w nocy proszę telefony mieć przy sobie i nagrywać reakcję, jak się będziecie czuć, nie? Bo ja od samego patrzenia już się brzuch boli, no, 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 nie, że nie będzie, no?
Nic tam nie będzie. Nie będzie.
Ale dobra kiełbaska, Sepciu.
No to jest mortadelcia.
Zjedz sobie. Generalnie najtańszą kiełbasą chyba olewnik. Nie.
Ta.
Ta jest najtańsza.
Bo jest największa.
Tak. Mhm.
No i najlepsza.
Ona była najtańsza. No i to by w sumie najbardziej smakowała. Nie, dobra, dajcie ocenę, dla mnie to jest zero na dziesięć, tragedia. Ja bym tego nie mógł zjeść, jakby ktoś mi takie coś na grill, to bym to kurwa wypluł, to jest okropne.
Dwa i pół nachlane i tak bym zjadł.
No to samo co ostatnio, bo praktycznie to samo jest.
A ile dawaliśmy tamtej?
Ten smak. Nie pamiętam, ale chyba, chyba nie dawaliśmy.
Chyba nie dawaliśmy. No, to teraz mają opinię. Nie, nie dawaliśmy.
To samo.
To samo, dwa, no, dodałem.
Nie dawaliśmy. No widziałeś, jak się topi, nie?
No tam.
Patrzcie to.
Zjedz, zjedz to, zjedz to.
Co to jest kiełbasa, kurwa? To jest kurwa kiełbasa? Masz, zjedz sobie.
Nie, dziękuję, wiesz co, już jadłem.
Usiągaj.
Nie, nie chcę tego kurwa jeść. Ej, co tu jest w kiełbasie za to?
Ja pierdolę.
No ale zrób porównanie po prostu do naj, na najlepszej. No to tu macie, tu macie najdro, najlepszej, najdroższą.
Dobra, no to zrób, zróbmy porównanie do najlepszej. Zrobią tak ręką i koniec.
No i otwórz tamtą.
No jest różnica.
No to jest mortadela, no kurwa, to, to jest kiełbasa, faktycznie to jest mięso z kiełbasy. To są, wiesz.
Nie no, tragedia, no lepiej kupić, słuchajcie, mniej, a faktycznie lepiej, no bo jecie to, a to jest dla mnie przegięcie.
Się nie spinajcie w komentarzach, a krytykują, a taka tak, no po to są te testy, żebyśmy wam powiedzieli, co myślimy, nie? To nie chodzi o to, ile kosztuje, żebyśmy je ocenili, ile kosztują, tylko czy są zjadliwe, nie?
Ogólnie te trzy do zjedzenia.
Jeszcze, jeszcze tak.
Spoko. Ta, ta według mnie najlepsza, są okej. Te dwie to się kurwa nadają do wyjebania. Masakra w chuj.
Świeżo się zdenerwował.
No bo wkurwia mnie to, żygać mi się chce.
Poirytowała cię ta kiełbaska, tak?
No masakra.
Lubię, jak faceci mnie denerwują.
I się to zaraz się rozkurwi.
Ej, ej, zaraz spadnie tu na mnie to.
No i co?
Chyba kończymy.
To kiedy ten test setek?
Test setek. Wkrótce. Nie będzie stypy. Będzie chłosta. To będzie najlepszy nasz odcinek na kanale.
Też mi się wydaje.
Mm.
Upodleni!